No, witajcie w moim drugim vlogu. Jeżeli wam się spodoba, to zostawcie łapę w górę, dajcie suba. Zaczynamy! Prosiliście mnie, abym nagrał vloga ze swoim nowym pupilem. Jest to serwal afrykański, a jego ksywa to Champion. Jest najkochańszym zwierzakiem. W tym vlogu chciałem wam odpowiedzieć na wiele pytań, które się pojawiają dotyczących Championa. Mam nadzieję, że zaspokoję waszą ciekawość. Tak jak mówiłem, jest to młody serwal afrykański i ma niecałe pół roku. Wiele osób pyta mnie o to, gdzie go kupiłem oraz jaka jest jego cena. Otóż można go kupić w polskiej hodowli, a jego cena sięga od dwudziestu do dwudziestu pięciu tysięcy złotych.
Wow, to się nie spodziewałem. Myślałem, że jakieś pięć tysięcy, a dwadzieścia pięć tysięcy złotych? To sześć lat temu. To teraz to podejrzewam, że z trzydzieści pięć. Czy on go zjadł? Z tego co mi wiadomo, nie. Wiem, że są takie memy w internecie, natomiast z tego co mi wiadomo, nie. Nie jest to prawda. Ile w ogóle mu pożył ten kot? Rok, dwa, coś takiego. Chyba.
Właśnie Champion przygotowuje się do ataku na sąsiada. Jest zaciekawiony, co się dzieje. Serwale afrykańskie mają bardzo wyostrzony słuch. Poruszają często uszami, aby nasłuchi-, nasłuchiwać, skąd dźwięk dochodzi. Zaciekawiony Champion przygotowuje się do wejścia na drzewo. Serwale kochają wchodzić w różne miejsca, wspinać się po drzewach, w różne szczeliny. To chyba jak każdy kot. Właśnie Champion wspina się na drzewo. Serwale potrafią wspinać się na
Mi się wydaje, że Wojtek by chciał mieć, tylko że w Polsce nie można. Chyba w Stanach tam przynajmniej były takie programy typu, nie wiem, czy to było reality show czy coś, że Wojtek by chciał mieć takie, wiecie, tygrysy, pumy. O, tak obstawiam. A pamiętacie tą aferę, co była w Polsce z pumą? Jak to się skończyło? Że chłop uciekł, pamiętam, przed policją z pumą do lasu. Jakoś ucichło później, nie śledziłem tego tak.
bardzo dużej wysokości i trzeba uważać, jak z każdym kotem, żeby nie przyjechała później straż pożarna i go nie musiała ściągać.
Serwale afrykańskie wydają przeróżne odgłosy, począwszy od ćwierkania, szczekania, jauczenia. Dosłownie usłyszałem przeróżne dźwięki, możecie mi uwierzyć. <laughs>
No nie miał takiego wybiegu dla niego, że musiał właśnie na smyczy z nim chodzić. No chyba, że później jakoś zrobił. Ale ja nie wiem, ile ten kot żył. Bo on tutaj, no, ogródek jedynie widzę jakiś miał. No ale to wtedy to na smyczy. Więc ten kot sobie też tak nie, nie polata tak jak chce. Czekaj, to jest sześć lat temu, a pięć lat temu, że już zginął. Więc ile on z rok pożył mu? dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego.
Cześć. Długo zastanawiałem się nad nagraniem tego materiału. Nie byłem wcześniej gotowy, ale teraz chciałem wam opowiedzieć, dlaczego odszedł mój najlepszy przyjaciel, Champion.
dwa tysiące dwudziesty maj. A wziął go
Siema.
jakoś dwunastego września dwa tysiące dziewiętnastego. To nawet nie cały rok? Ale on mówi, że to jest dru- drugi film o Serwalu. To gdzie był pierwszy? To już czasy Fame'u były, tak? No tak. Tutaj z Błońskim. To nie, nie ma pierwszego. To jest Boxer ukradł mi Mustanga. To nie wiem. A od kiedy w ogóle Gola mieszkał na Złotej? Kiedyś on miał właśnie serię, że jeździł do zawodników na sparingi, później też przestał. Newem, newem.